Bitch, I wanna party like Chris Farley. Feeling like Keith Moon, shrooms in my dressing room.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Teox, a dzisiaj coś nowego na moim kanale, czyli Overwatch w CS:GO i zobaczymy, czy uda nam się złapać chociaż jednego haksa. Na razie musimy sobie pobrać demko. Ok, 6-1. Na Mirku. Suspect. 8-1-3 bez szału. Tak na 7 rund. Też w sumie headshot percentage 25%. No zobaczymy. Nie ma co się sugerować niczym, to oczywiste, ale nie ma skinów. Przynajmniej na razie. No nieźle go wyczuł z tym granatem. Ja sobie troszeczkę przyciszę grę, ale to zaraz jak się runda może skończy. No. No ten flash no wybity, nieudany i tutaj nic niestety ciekawego nam <clears throat> nasz zawodnik nie pokazał poza kiepskim flashem. Oj, chyba trochę za bardzo przyciszyłem. Dobra, mamy to. No dobra, tutaj się bawią, na razie nic się nie działo w tym czasie. Wszyscy żyją. No to mógł tak wycelować. No, tutaj jeszcze nie ma nic specjalnie podejrzanego. Z AWP wygląda na to, że coś tam potrafi. No ale tutaj był taki strzał dość mocno przedwczesny. Ja wiem, że domyślam się, że miał info, że koleś był na bombsite, ale tak no nie mógł go zobaczyć. Tak to wyglądało troszeczkę podejrzanie. No ale na razie demko jest nudne, nie ma tutaj specjalnie jakichś takich akcji, które dyskwalifikowałyby klienta od razu. Siedzi po prostu... No... Tu też taka, powiedziałbym, dyskusyjna sprawa, bo... No dobra, zakładamy, że to jest dobry gracz i ma refleks. Na razie jeszcze nie ma co tutaj się specjalnie ekscytować. No tu nie trafił. Tutaj było tak, jakby mierzył, zobaczył go na wallhacku, ale zorientował się, że koleś jest za schodami i nie strzelił, żeby się nie zdradzić. No, na przykład tu widzi dokładnie.
No tu mógł dostać info od kolegi z konektora. Tu też mógł... No tutaj wiesz, gdzie jest ostatni przeciwnik, więc to akurat nie jest nic dziwnego, że za nim goni. No no dobra, załóżmy, że tutaj... <laughs> Nie no, to wszystko na razie wygląda w miarę jakoś tak no, znośnie. Nie jest to coś takiego typowo wallhackowego, chociaż ma takie trochę podejrzane akcje, no. I timingi ma zaskakująco dobre. Aż nazbyt bym powiedział. Ten prefire przed chwilą, tutaj ta akcja na sajdzie. Jak tak, jakby trochę przedwcześnie wystrzelił z AWP, no ale to na razie nie jest coś takiego rażąco jeszcze świadczącego o tym, że kolega tutaj cheatuje. Zobaczymy, jak będzie dalej. O, teraz jest akcja, która go może zweryfikować. Tu chłopaki idą na łoku, to widać, więc nie ma prawa ich słyszeć. Nie wychyl... No, też taka jakby podejrzana akcja jak dla mnie. Wyglądało to tak, jakby chłopaki szli na łoku, wiedział, że są w apsach, to prawda, ale szli na łoku, więc ja bym założył, że już pewnie weszli, a tym bardziej, że dostał info, że są wszyscy w apsach, a tutaj wyglądało to tak, jakby po prostu widział go na wallhacku i przeczekał, aż koleś przejdzie za schody, tak żeby mógł się w spokoju wychylić. No to było takie dyskusyjne, bym powiedział. Tutaj no... O, znowu, widzicie? Tak jakby przycelował w ten... Zobaczył gościa, zatrzymał się. No tutaj dostał info od kolegi z mida, to akurat tutaj nie ma nic podejrzanego, aczkolwiek wychyla się tak... Wyjątkowo dobrze się wychyla. Wyjątkowo tam, gdzie jest przeciwnik. Tutaj spojrzał sobie na wallhacku, gdzie jest tamten, gdzie jest przeciwnik, ale pomyślał sobie, będę się krył dalej, może nikt nie zauważy. No widzicie? Tak jakby spoglądał cały czas w stronę przeciwnika, żeby się upewnić, w którą stronę on idzie. Ale jednocześnie tak się ukrywał, żeby nie było widać, że ma wallhacka. Tak to przynajmniej dla mnie wygląda. Znaczy, nie jestem w 100% pewny jeszcze, szczerze mówiąc, ale no znowu, widzicie? Wychylił na dżunglę, bo wiedział, że koleś tam siedzi. No to akurat był dobry strzał, no myślę, że jakiegoś aimbota tutaj na pewno nie ma, bo by trochę lepiej zamiatał. Ale generalnie to no ma podejrzane akcje, które go troszeczkę dyskwalifikują, jeżeli chodzi o to. O, znowu widzę pokaz skilla. No niestety tutaj, no tutaj ta runda nic mi nie powiedziała, poza tym, że trochę mu flash nie wyszedł.
To celowanie wcześniej na midzie też tak, że praktycznie celownik był przy samej ścianie, to tak też się nie celuje, bo z reguły jak się wychyla i się celuje w jakąś stronę, to się zostawia sobie zapas na to, żeby mózg zdążył, że tak powiem, załapać przeciwnika i jakiś refleks, żeby zadziałał, a tutaj to wyglądało tak, jakby był po prostu pewny, że on tam jest i że mu wychyli. Tutaj też wychylił od razu za nim. Mimo że teoretycznie nie widział, że chłopak zeskoczył na dół, więc tak... O, widzicie? Idealnie wiedział, jak dla mnie idealnie wiedział, w którym miejscu on stoi. Dostał co prawda info, że są na A, ale skąd mógł wiedzieć, że koleś stoi akurat tutaj wpatrzony? To za dużo jest takich przypadków. Ale zobaczymy teraz, bo to jest sytuacja stresująca. 2 na... Widzicie? Jak dla mnie to jest stuprocentowy wallhack już teraz, po tych akcjach. On się stara z tym jakoś w miarę kryć, nie strzela według mnie jakoś tragicznie, nie jest to jakiś mecz na silverach, ale chłopak jak dla mnie w 100% ma aimbota, wallhacka. Nie było siły, żeby go zobaczył, no. Mógł wiedzieć, że jest na fireboxach, mógł wiedzieć, że idzie w jego stronę, bo mógł dostać info od kolegi z CT, ale to nie zmienia faktu, że nie miał prawa praktycznie z pre-fire'a zabić kolesia, który wychyla mu za ściany. No to jest niemożliwe. Musiałbyś mieć, nie wiem, szczęście jak nie wiadomo kto. Znaczy jak dla mnie to jest osoba, która albo, nie wiem, może to jest jakiś flusza na Smurfie i tak, że tak powiem, sobie gra troszeczkę jak miał wallhacka, albo koleś ma wallhacka i stara się z tym dobrze kryć dość i nie robi takich typowych głupich akcji, że gapi się na przeciwników, chociaż było kilka takich akcji, no wątpię, żeby to był przypadek. Widzicie, no to dobra, teraz tutaj akurat myślałem, że za nim pogoni. No i właśnie, nie dostał info, gdzie jest przeciwnik, a... O, teraz zobaczymy. No jak dla mnie to... No dobra, tutaj akurat widział przeciwnika, no to... Ciężko to stwierdzić, ale jak dla mnie koleś miał wallhacka i to takiego... Dobrze się z tym krył, ale jak dla mnie to był typowy przykład właśnie na wallhacka. Dobra, moi drodzy, pobieramy sobie drugie demko. Właściwie otwieramy, zobaczymy, co nam drugie demko przyniesie. Może tym razem trafi się koleś biegający z Negevem, kręcący się dookoła i walący same banie. Kto wie, chociaż na Overwatchu raczej nie można się spodziewać tego typu rzeczy, no bo to jednak myślę, że aż tak głupich ludzi nie ma w CS-ie. Chociaż ostatnio, odkąd się pojawiły te primy... Ojejku, a co to za mapa? Italii? Tak, dokładnie. Italii. Jezu, na takiej mapie to już nie widziałem tej mapy już lata świetlne. <clears throat> 8-0 dla przeciwnika. Suspect jest ostatni, 004. To myślę, że tutaj może być kwestia... No i gra jak bot. Więc myślę, że to jest kwestia reporta za griefing. Czy... Co on robi w ogóle?
Nie, nie, nie. Nie, to jest jakiś... <laughs> To jest jakiś żart to demo. Ma 16 tysięcy. Nie kupuje nic. Okej. Biega sam USP. Znaczy celuje w ziemię, więc to już widać, że to jest jakiś... Jezu. Znaczy sprawia... Wow. Znaczy nie, to jest mecz na pewno na jakieś bardzo niskie rangi. To bym obstawił, że są jakieś silvery i to takie z dolnej półki. Silvery. O! Nie ma skinów, nie rusza się. Jak to mawia pewien youtuber, możliwe, że konfiguruje haksy. Ale myślę, że tutaj patrząc na ich grę, na to co kupują, na sposób, że tak powiem, grania, to to jest jakiś mecz na bardzo niskie rangi, na nierankingowych mapach i po prostu koleś dostał reporta za griefing, bo przez 10 rund w zasadzie ma 0-0-6 staty, nic nie zrobił, 0 asyst, 0 niczego, a jeszcze teraz awczy. Możliwe, że konfiguruje haksy, ale wygląda to po prostu jak typowy report za griefing. Ma 16 tysięcy, nie dropi nikomu, nawet jeżeli nie musi, to w sumie i tak powinien wydać tą kasę, żeby nie chomikować tego bez sensu. Budzi się dopiero na końcu rundy, no wygląda to na razie <clears throat> dla niego słabo. Jakoś się ożywił teraz. Dobra, wziął obrzyna. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Nie, nie, to jest mecz, mi się wydaje, zdecydowanie na jakieś bardzo niskie rangi. I to tak niskie, że aż, no nie wiem, co to może być, jakiś Silver 1, 2 maksymalnie. Koleś cały czas jest AFK, budzi się, kupuje Negewa, biega w ostatniej... Budzi się na samym końcu, no to nie jest raczej mecz, w którym koleś haksuje, bo nie wygląda mi to na żadne haksy. Nie sprawia wrażenia, ale widać po nim, że widać po graczu, że jest po prostu słaby. Ojej, ojej. <laughs> Ale rozpętał full auto śmierci. I znowu jest AFK. Ja nie rozumiem, o co chodzi tutaj z tym gościem. Zaczyna się runda i on dopiero się rusza, mam wrażenie, jak już ze dwóch, trzech ze swojej drużyny zginie. Znaczy nie, to jest... Nie, jak dla mnie to jest już wszystko, sprawa jest jasna, może zobaczymy, znaczy zobaczymy jeszcze, co pokaże dalej, może się odpali, zacznie biegać z tym Negevem, faktycznie kręcąc się wokół własnej osi, zabijając wszystkich, strzelając bańki, ale generalnie dla mnie to jest mecz na niskie rangi, jak i Silver 1, 2, góra 3, ale nawet Silver 3 tak źle nie grają według mnie, to jest Silver 1, 2 i to po nerfie już teraz tych rank. I koleś dostał ewidentnego reporta za griefing, bo po prostu, no widzicie sami jak gra, no, nic nie trafia, cały czas w zasadzie strzela w ziemię, cały czas awczy, nikomu nic nie dropi i w zasadzie pomocy z niego jest zero. Wygląda jakby jednocześnie, nie wiem, kosił trawę i co 2 minuty z laptopa podchodził do laptopa, <laughs> który jest na dworzu i sobie przypomina, że ten, no jeszcze strzela do swoich, żeby go zabić. No to nie, dobra, to już jest...
Aha, jeszcze przegrali przez niego rundę. Nie, to jest właśnie typowy report za griefing i tutaj już zreportujemy tego pana za griefing, bo haksów tutaj nie ma, to jest jakiś bardzo słaby gracz, ale ewidentnie jest to report za griefing i tego się będziemy trzymać. Co? Widzicie znowu. Wszyscy biegną, on awczy. Nie pomaga. Staty ma... Aha, minus 1,09. Także po prostu drużyna się wkurzyła, bo trafili na trolla, który im przeszkadza w graniu. Znaczy, nie rozumiem w ogóle, co on robi. Nie sprawdza, to jest fakt, że to jest mapa ze starych CS-ów, z Source'a, z jakiejś tam Condition 0 czy 1.6, ale no nie sprawdza w ogóle miejscówek, nie strzela w ziemię, ma movement taki, jakby grał na padzie. Już nie wspomnę o celowaniu, bo to już jest jakiś żart. No i generalnie przeszkadza drużynie, to jest typowy griefing. No tutaj nie mogę już nic więcej powiedzieć, także wszystko, co już można było tutaj w tym demku znaleźć, znalazłem. Tak mi się wydaje. No sytuacja znowu jest taka sama, chyba sobie to przyspieszymy, nie będziemy patrzyli, jak koleś znowu awczy przez tyle czasu. A, no dobrze przyspieszyłem rundę. Zaczekam, aż się ruszy. Strzela w ścianę. No i tutaj koleś na niego wychylił, nawet go nie zauważył. I znowu. Deagle w pierwszej rundzie. Ale teraz przynajmniej się ruszył, także nie jest źle. Znaczy ja nie rozumiem, gdzie on strzela w ogóle. To on to musi być, nie wiem, jakiś... <laughs> No naprawdę wybitnie słaby gracz to musi być. Koniec? Tak, koniec. No to generalnie tak. No haksów tutaj na pewno nie było. Nie było żadnego aimbota, wallhacka, nie było jakiejś external assistance też nie było, ale griefing był na 100% i za to go zreportujemy. Dobra, moi drodzy, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że obejrzeliście mojego pierwszego Overwatcha. Mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali dla mnie, bo ja też nie jestem jakimś wybitnym specjalistą od tego. Ostatnio miałem sporą przerwę, jeżeli chodzi o CS-a, nie grałem z miesiąc nawet ponad. I tak po prostu ranga mi spadła, także musicie być wyrozumiali. Ale co do moich werdyktów, myślę, że powinny być ok. Także jeszcze raz dzięki, zachęcam do oglądania kolejnych odcinków, bo myślę, że Overwatch się będzie pojawiał dalej w przyszłości. No i żegnam się z wami, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!